Bank Millennium S.A. jest siódmym największym bankiem w Polsce z sumą bilansową ponad 60 miliardów złotych i z kapitałem ponad 6 miliardów złotych. Mamy średni udział w rynku około 5%, z większym udziałem w bankowości detalicznej. To jest nasza najmocniejsza strona. Większość depozytów pochodzi od osób indywidualnych, również kredytów, w tym mamy spory portfel kredytów hipotecznych. Posiadamy poza działalnością bankową również spółkę leasingową w naszej strukturze, dom maklerski oraz Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych. Głównym udziałowcem Banku Millennium w Polsce jest portugalska grupa, jedna z największych, grupa bankowa Banco Comercial Português, która posiada obecnie 50,1% naszego akcjonariatu. Bank obecnie realizuje strategię organicznego wzrostu. Głównymi obszarami wzrostu po stronie kredytów są kredyty konsumenckie oraz kredyty dla średnich i małych przedsiębiorstw. Po stronie depozytów skupiamy się głównie na wzroście depozytów gospodarstw domowych. Również staramy się optymalizować naszą sieć bankową, kładąc duży nacisk na jakość. W tym roku uzyskaliśmy bardzo prestiżową nagrodę najlepszej jakości banków w 3 z 4 kategorii. Bankowości tradycyjnej, bankowości mobilnej oraz kredytów hipotecznych. Wprowadzenie w Polsce nowego podatku bankowego w wysokości 0,39% od lutego 2016 oczywiście będzie dużym obciążeniem dla wszystkich banków w Polsce, ponieważ średni zwrot z aktywów systemu bankowego jest około 1, trochę powyżej 1%, więc stanowi to prawie 40% obecnego zwrotu z aktywów banku. W związku z tym oczywiście dochodowość mocno, mocno spadnie. Również w przypadku naszego banku będzie to istotna kwota, która obciąży wyniki przyszłego roku i pewnie kolejnych. Wyniki banku do trzeciego kwartału były bardzo rosły, Banku Millennium, natomiast w czwartym kwartale będą pewne obciążenia, częściowo niespodziewane w postaci wpłaty wszystkich banków na będący już w upadłości Spółdzielczy Bank z Wołomina. Łączna kwota dla wszystkich banków to była 2 miliardy złotych, z tego dla naszego banku, Banku Millennium, przypada ponad 100 milionów złotych i to obciąży wyniki czwartego kwartału. Dodatkowo przypomnę, że wcześniej wprowadzono też ustawę o wsparciu kredytów hipotecznych.
Fundusz w wysokości 600 milionów, również banki go w pełni i jedynie banki się złożą na ten fundusz. W tym przypadku nasz udział szacujemy na około 18 milionów, czyli chociażby te dwie pozycje no, w istotny sposób, ale to są oczywiście pozycje jednorazowe, niepowtarzalne, ograniczą wyniki czwartego kwartału. Natomiast w roku przyszłym, 2016, będzie główny wpływ miał podatek bankowy w kwocie 0,39, który ograniczy też wyniki. W obecnej strategii Banku Millennium ogłoszonej w 2015 roku zamierzaliśmy wypłacać od 35 do 50% dywidendy z zysku netto. Natomiast sytuacja związana z nagłym wzrostem kursu franka w styczniu tego roku i następujące potem ryzyko interwencji regulacyjnych, a także, a może przede wszystkim nowe bufory kapitałowe, które wprowadził KNF na banki w październiku tego roku, uniemożliwiają, po pierwsze wielu bankom uniemożliwiły wypłatę dywidendy jeszcze z 2014 roku. My jako Bank Millennium podjęliśmy już tę decyzję na walnym tego roku, że z wyników 2014 nie wypłaciliśmy dywidendy, ale obecna sytuacja i właśnie te bufory kapitałowe powodują, że najprawdopodobniej również cały wynik 2015 roku musimy zatrzymać w banku w celu sprostania właśnie nowym narzuconym wymogom kapitałowym. Co będzie w przyszłości, nie wiadomo, dopiero te bufory zostały niedawno ogłoszone. Musimy się zastanowić, przygotować plany kapitałowe na przyszły rok i sprawdzić, czy możemy wrócić do naszej regularnej polityki dywidendowej. Projekt wprowadzający nowy podatek bankowy w Polsce od 2016 roku w wysokości 0,39% w skali roku przewiduje kwotę wolną od aktywów, jest to podatek od aktywów, w wysokości 4 miliardy złotych. W związku z tym małe banki o sumie bilansowej poniżej tego czy zbliżonej oczywiście w dużo mniejszym stopniu odczują. W przypadku Banku Millennium, kiedy nasza suma bilansowa jest 60 miliardów, oczywiście będzie to miało też wpływ na to, że ta efektywna skala podatku będzie trochę niższa, ale niewiele. Natomiast no, niektóre najmniejsze banki być może, chodzi tu głównie pewnie o banki spółdzielcze, nie zapłacą tego podatku w ogóle. Decyzja o wprowadzeniu podatku bankowego w 2016 roku w wysokości 0,39%, a także powtarzające się ciągle głosy o tym, że może również wrócić i być kierowana ustawa o przewalutowaniu kredytów frankowych, w bardzo istotny sposób wpłynęła na notowania banków giełdowych. Większość banków w Polsce, jak wiemy, jest notowana na giełdzie. Spadek indeksu już do tej pory, mimo że tylko jedno z tych ryzyk jest wyceniane pewnie w pełni, ponieważ jest sprawa podatku, mówię, jest już pewna, sprawa franków jest ciągle w sferze prawdopodobieństwa, spowodowały, że indeks bankowy mocno osłabił, spadł ponad 30%, tak, do tej pory. Dotknął wszystkie dosłownie banki na giełdzie i w istotny sposób wpłynął również na notowania całego indeksu w związku z silnym, silnym udziałem sektora bankowego w giełdzie warszawskiej. Prawdopodobnie jest to główny czynnik, który odpowiada za słaby performance giełdy warszawskiej versus większość giełd światowych w tym roku. Prognozy dla wyników sektora bankowego na 2016 rok są pod dużym wpływem i obarczone spodziewanym obciążeniem w związku z przede wszystkim podatkiem nowym od sektora bankowego, ale również wpłaty na Bankowy Fundusz Gwarancyjny, które co prawda niewiele wzrosły w porównaniu z tym rokiem, ale przypomnę, że w tym roku wzrosły dwukrotnie i również w poprzednim roku, czyli w horyzoncie 3 lat mamy dużo większe obciążenie na Bankowy Fundusz Gwarancyjny. Mamy nowy Fundusz Wsparcia Kredytów Hipotecznych i ciągle trwające dyskusje na temat ewentualnego przewalutowania, które również mogą wpłynąć i to w bardzo istotny sposób na większość banków w Polsce, czyli w związku z tym perspektywy w zakresie wyników, a jeszcze na to się nakładają wyższe wymogi kapitałowe, bardzo, bardzo dotkliwe i w dużej kwocie nałożone. Dam przykład tylko dla Banku Millennium. W zasadzie w jeden dzień dowiedzieliśmy się o tym, że nasze wymogi od czerwca 2016 roku wzrosną o 5 punktów procentowych. Jest to niespotykana chyba w skali światowej <laughs> wzrost wymogu kapitałowego nałożony na bank i dodam tylko, że nie jesteśmy bankiem o największym dodatkowym wymogu kapitałowym. Czyli to powoduje, że musimy utrzymywać coraz większe fundusze własne, być może kosztem w ten sposób, że nie płacimy dywidendy, żeby sprostać rosnącym funduszom, a jednocześnie strona dochodowa, tak jak mówiłem, jest pod wpływem też wielu czynników negatywnych, czyli zwrot z kapitału na pewno nie widzę możliwości utrzymania dwucyfrowego, który udawało nam się w sektorze bankowym. W tym roku średni zwrot z kapitałów jest 10%, co na tle też europejskim czy światowym plasowało polski system bankowy jako na pewno powyżej średniej. W przyszłym roku niestety obawiam się, że będzie to jednocyfrowa oczywiście kwota i prawdopodobnie będąca być może poniżej, tak, średnich dla innych rynków. Słabe perspektywy dla sektora bankowego w 2016 roku związane z jednej strony z nowymi obciążeniami, takimi jak podatek bankowy, z drugiej strony podniesieniem wymogów kapitałowych, już zostały w dużej mierze uwzględnione w notowaniach kursów w tym 2015 roku. Indeks bankowy spadł ponad 30% banków polskich. I pytanie jest takie, na ile, czy wszystkie już ryzyka zostały uwzględnione w obecnych słabych notowaniach akcji banków. Podejrzewam, że większość z nich, a niektóre już się jakby zmaterializowały, takie jak wpłaty na Bankowy Fundusz Gwarancyjny, jak podatek bankowy, tu już wiemy, jakie będą stawki. Z drugiej strony zaskoczeniem pewnie dla wszystkich była dodatkowa wpłata na upadający Bank Spółdzielczy w Wołominie, ale też to już zostało ogłoszone, podnieśliśmy niestety te wpłaty. Mamy nadzieję, że więcej takich przypadków, zresztą zgodnie z obietnicą KNF-u czy zapewnieniami, że był to przypadek bardzo wyjątkowy i od bardzo dużej jak na bank spółdzielczy skali, że nie będzie więcej potrzeby składania się na jakieś kłopoty w szeroko pojętym systemie bankowym. Ale sądzę, że system bankowy jako całość jest w bardzo dobrej kondycji, jest bardzo bezpieczny. No oczywiście ta niższa dochodowość spowodowała spadek wartości akcji. Zobaczymy, jak będzie wyglądać sytuacja tak na giełdzie, jak i w dochodowości i wzroście systemu bankowego w przyszłym roku. Patrząc w dłuższej perspektywie, oczywiście i fundamentalnie rzecz biorąc, wierzę w to, że system bankowy jest bardzo potrzebny polskiej gospodarce, również teraz, kiedy są plany przyspieszenia nawet wzrostu, przyspieszenia inwestycji, rozwoju, również krajowych przedsiębiorstw, niekoniecznie też tych największych, ale ten wzrost ma być według deklaracji rządu bardziej powszechny, dotyczący średnich i małych przedsiębiorstw. I tu jest właśnie miejsce dla banku jako instytucji, która potrafi alokować ten kapitał, zbierać fundusze od ludzi i firm i alokować je w miejsca, które potrzebują tego kapitału, oczywiście z dobrą oceną ryzyka. Czyli sądzę, że zdrowy system bankowy jest potrzebny i perspektywy wzrostu, wzrost gospodarki będzie wspierany przez banki, czyli w dłuższej perspektywie sądzę, że wraz ze wzrostem spodziewanym dochodu narodowego w kraju i poprawianiem się sytuacji makroekonomicznej, również sytuacja w bankach będzie ulegać stopniowej poprawie.